Moim miastem Bydgoszcz jest to rodzinne miasto me. Choćbyś tysiąc miast mi dał, to ja jedno Bydgoszcz mam.
Na samym wejściu widać we workach pościnane pianki. Chyba ostrości nie chcę złapać. Dobra. Tak się to tutaj prezentuje. Dosyć duży obiekt. To jakaś dokumentacja. Mieszadło. A to mieszadło to zapewne będzie od tego tutaj bębna. To stało do góry nogami, a tutaj coś było mieszane w tym. Są zbiorniki pozostałe. Tutaj jakaś ciecz wyciekła. A tutaj mamy wózek. Widlaka Romka. Ciekawe, czym się tutaj zajmowali. To wychodzi na to, że ta pijanka tutaj, co ją widać, była cięta i pakowana we worki. Albo ta z worków była może mieszana z czymś, rozpuszczana. Faktury leżą na ziemi. No to dosyć twarde. Nie jest miękkie. Co my tutaj mamy? Co tutaj jest napisane? Hemolan T sto siedemnaście. O, tutaj jeszcze więcej beczek z jakąś substancją. Achtung. Uwaga. Paleta mieszanek, różni klienci, produkty. Tak to wygląda.
Tutaj się przez ten nie przecisnę, ale można zobaczyć. O, i tam chyba widać, że jest nadal prąd. No dokładnie. Pali się czerwona dioda. Ciekawe, co jest w tych małych beczkach. Czy, czy uda się coś rozczytać? U, te znaki to już nie są. No, rozmazało się. No, ale nic dobrego nie wróżą. Ciekawe, czym się tutaj zajmowali, co tutaj było robione. Za tymi drzwiami jest rampa rozładunkowa. Ciekawe, jak długo to stoi opuszczone. Zaraz zobaczę w tych papierach, co leżą. Może coś będzie opisane. O, tutaj siedzisko od Romka. Tutaj ogólnie jakieś faktury. Nie ma żadnego kalendarza na ścianie. Tutaj jedynie jakieś dokumenty leżą. Zobaczę w zeszycie, czy jest jakiś wpis. Nie, roku nie ma, tylko jest miesiąc i dwa tysiące piąty. trzynasty styczeń dwa tysiące piąty rok. A na fakturze, na fakturze nie ma. Nie ma daty. Fajne znalezisko, taki wózeczek. Patrzę, czy może jednak gdzieś tutaj będzie jakiś kalendarz wisiał. No ale nic nie widać.
Żadnego kalendarza. Tutaj jakieś szafki robotnicze widziałem, ale też w tym pomieszczeniu nie ma żadnego kalendarza. Także nie wiadomo, czy ten wpis w tym zeszycie był taki dosyć świeży na dwa tysiące piąty rok, czy to już coś bardziej starszego. Ale nie wiem, co tutaj było robione. Wiem tylko, że jest dużo beczek z chemią, bo są i tu bańki. Tutaj jest tego bardzo dużo. Tutaj też żadnych dat nie ma. Tutaj jest jakaś faktura, ale jest pusta.
Życia Bydgoszczy i okolic. Moim miastem Bydgoszcz jest to rodzinne miasto me. Choćbyś tysiąc miast mi dał, to ja jedną Bydgoszcz mam, bo moim miastem Bydgoszcz jest to.